Roztomili szlagierowie ludkowie. Co by nie powiedzieć, jadymy nad morze, bo to wakacje, ale nie, my jadymy tutaj do studia telewizji T V S, bo mamy gości. A dzisiaj, no co by nie powiedzieć, wykonawca miesiąca czerwca dwa tysiące dwunastego, oczywiście listy śląskich szlagierów. Witam serdecznie Kamraty.
Witamy.
Witamy.
Witam serdecznie Sandrę, witam Terenię i witam Ryśka.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, to jest fantastyczne spotkanie, tym bardziej, że z laureatami nie byle jakiej nagrody, no bo to w końcu wyście na nich głosowali. Cieszycie się?
Bardzo.
Bardzo się cieszymy.
Bardzo się.
Oczywiście.
To piękny laur, no bo to w końcu lista śląskich szlagierów, wasz szlagier i to szpacer po górach. Dobrze gadam?
Dobrze mówisz. I może pozwolisz, że podziękujemy.
Spacer po...
Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, Kapela Kamraty, bardzo dziękuję wszystkim telewidzom za otrzymane głosy. No i życzymy miłej, przyjemnej zabawy przy słuchaniu Kamratów.
Ach, to taka atmosfera jak wśród kamratów, wśród przyjaciół. Ryśku, e, wiesz co, no, wakacje, wakacje, wakacje. Koncertujecie po Polsce i nie tylko, to wiem.
I nie tylko tak.
Ale jak wy zachęcacie do oglądania listy śląskich szlagierów, no a przede wszystkim do słuchania waszego szlagieru Szpacer po górach?
Znaczy wiesz, gdzie by się nie jechało, oglądają ludzie. To, to, jest, to jest fajne, to, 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 to podnosi, bo, bo czy w Polsce, czy, czy, czy na Śląsku, czy w okolicach.
Ale,
Ostatnio my grali pod Chałupkami.
ale co podnosi, wiesz, dochody czy przy...
Że, nie, podnosi, że, że, że jednak jest dużo, że jest oglądalność, że ludzi to interesuje, no to jest niedziela, to, to ten, ale, ale dużo, dużo są w temacie, znają utwory, no teledyski też robią swoje, bo jednak teledysk to jest taki utwór, który jest wypromowany od razu, więc jak się z tym, z tym zaczyna na koncercie, to to, to znają, nie?
No a jeszcze pochwal się, że piszę bardzo ładnie teksty, które przemawiają do słuchających nasze piosenki.
Roztomili Państwo, ja myślę, że ich piosenki przemówią do was na tyle, że zaś wygrocie kiedyś jakiś konkurs w liście śląskich szlagierów, ale Tereniu, gdzie najbliższy koncert?
Najbliższy koncert mamy w przyszłą sobotę w okolicach Nowej Rudy. Gramy koncert, znaczy biesiadę gramy, tak?
Proszę.
Biesiadę, biesiadę, trzy
Trzy
No i...
godzinki, trzy godzinki takiego biesiadowania wspólnego.
trzygodzinną biesiadę. Ale już żeśmy tam kiedyś byli, był bardzo wspaniały odbiór, także już się cieszymy, że jedziemy w te strony.
No, e, e, Sandra, zapytam ciebie, bo wiesz, ty się też cieszysz, że jedziesz w tę stronę, tak?
Oczywiście, jak najbardziej.
<laughs> Powiedz mi tak, e, w trakcie koncertu wychodzicie na scenę, wiecie, lista śląskich szlagierów w niedzielę, godzina dwudziesta dwadzieścia pięć. Chcecie powiedzieć swoim słuchaczom, swoim widzom na koncercie, aby was oglądali i nas też. Co robicie?
Oczywiście y, staramy się jak najlepiej przekazać tą muzykę, którą tutaj pisze Rysiek. Teresa oczywiście oddaje to słowami, y, pięknie śpiewa, my gramy. Oczywiście cieszymy się razem z naszymi, y, z naszymi widzami, prawda?
No i na, namawiamy, wiesz, w sumie ja jestem od tego, bo to tak, tu mikrofony wszystko są już pogłosem, bo to do wokalu, ja mam jedyny ten mikrofon do, do, do opowiadania, bo między
Dużo serca przede wszystkim wkładamy.
Dobra, Rysiek, i co mówisz do tego mikrofonu?
utworami.
Patrz, tam jest widownia, nasi słuchacze.
No i kochani, kochani, od poniedziałku do soboty, a szczególnie w niedziela zapraszamy do oglądania listy śląskich szlagierów, do propozycji, do głosowania, do wszystkiego.
Patrzcie, jak pięknie, roztomili. Słuchajcie, oni pięknie was zapraszają do oglądania listy śląskich szlagierów. Ja też zapraszam do oglądania tej listy i oczywiście jedynej takiej listy na świecie w jedynej tak szlagierowej telewizji T V S.
I z tak fotogenicznym prowadzącym jak Geno.
Uuu, dziękuję bardzo. No i z naszą kochaną widownią, czyli telewidzami za szybką telewizorów. Roztomili ludkowie, a teraz już najwyższa pora, żeby wręczyć naszym kamratom dyplom i to dyplom wykonawcy miesiąca czerwca listy śląskich szlagierów za rok dwa tysiące dwunasty. No, przepiękny laur, oczywiście otrzymany na podstawie es em esów widzów telewizji T V S. Serdeczne gratulacje.
Dziękuję.
Proszę bardzo, to dla was.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Ja ze swojej strony też bardzo serdecznie dziękuję i co by nie powiedzieć, wszystkim telewidzom przesyłam uściski i tradycyjne kusiolki z podziękowaniem za te es em esy. Pamiętajcie, zawsze warto oglądać Lista Śląskich Szlagierów i poza tym warto żyć szlagierowo. A teraz, kochani państwo, staro miłość nie rdzewieje, zgodzicie się.
Tak, zgodzimy się.
I oczywiście Duo Feniks, dwa Feniki.